No na pewno taki ciężki tydzień przed nami się tutaj rysuje prze, po tej porażce ze Skrą, natomiast mam nadzieję, że długo rozmawialiśmy w poniedziałek na, na temat tego meczu, ogólnie na temat podejścia, podejścia do swoich obowiązków zawodników, bo, bo pozostał taki niesmak po tym meczu, bo to jest sport, to jest piłka nożna i mecz może się różnie ułożyć, można przegrać, można wygrać, ale jeżeli się włoży w to sto procent zaangażowania, sto procent serca, to nikt nie będzie, do nikogo nie będzie miał pretensji. My mamy sporo zastrzeżeń tutaj o to zaangażowanie i, i, i wszyscy, wszyscy myślimy, że to pójdzie teraz w lepszym kierunku i piłkarze mają okazję już w sobotę zrehabilitować się za, za ten mecz sobotni. Sport to są również porażki i, i to jest nieodzowny jakiś tutaj element tej rywalizacji. Natomiast ja mam, ja mam głęboką na-, i wierzę, nadzieję i wierzę w to, że piłkarze już zapomnieli o tym meczu, bo też nie ma sensu rozdrapywać ran, tylko trzeba wziąć się w garść i wyeliminować te błędy, wyciągnąć wnioski z błędów, które popełniliśmy. Tych błędów było bardzo dużo, za dużo i, i, i tak jak powiedziałem wcześniej, zrehabilitować się w Chorzowie. Zawsze bramka, zawsze bramka wpada po błędzie czyimś, po zły, zły, ewentualnie złym ustawieniu, ale tutaj te, były, te błędy były ewidentne i były, były to błędy indywidualne yy, i przede wszystkim tych błędów było za dużo yy, i rywal wszystkie skrzętnie wykorzystał. Yy, no, rozmawialiśmy, analizowaliśmy te błędy i, i można, to są młodzi ludzie, wszyscy to są zawodnicy na dorobku yy, i będą popełniać błędy, tylko też cała sztuka polega na tym, żeby nie popełniać też tego samego błędu dwa razy. Ja mam nadzieję, że zobaczymy Stal przede wszystkim grającą z polotem i z większą, dużo większą odpowiedzialnością z tyłu, bo naprawdę ofensywnie ta nasza gra wygląda dużymi fragmentami naprawdę nieźle. Natomiast jako zespół musimy, musimy bardziej grać odpowiedzialnie w defensywie i to jest taki chyba na, najwię-, na, najważniejszy element, na który musimy zwrócić uwagę. Kacper Czajkowski narzeka na, na uraz. Zobaczymy, jak się to rozwinie. Pozostali wszyscy są do dyspozycji, doszedł, dochodzi już Fryderyk Stasiak, także tak jak powtarzałem wcześniej, na szczęście nie mamy tutaj problemów kadrowych, omijają nas kontuzje. Trzeba się z tego cieszyć.